Pilnujmy Polski. Panie redaktorze, dawno temu mawiano, że w Lublinie są dwa uniwersytety, Kul i Żul. Teraz tak zwany pastor Paweł Chojecki twierdzi, że powołał Biblijny Uniwersytet Lubelski w Panieńszczyźnie. Co pan na to? No jak pan Chojecki tak twierdzi, to pewnie tak jest. Nie wiem, co to tam na tym uniwersytecie w Panieńszczyźnie będzie nauczane, to ta miejscowość to tak ładnie się nazywa. Być może, że to nieprzypadkowy wybór tam tej panieńszczyzny padł. No ale nie wiem, no każdemu wolno utworzyć uniwersytet, czy to Kul, czy to Żul, w związku z tym dlaczego by nie panu Chojeckiemu. Pan Pyro. Panie Stanisławie, jak pan ocenia wypowiedź tak zwanego czkumna Mariana Kowalskiego, nie wiem, co to znaczy czkumna, Mariana Kowalskiego? Powiedział on, że nie ma inflacji, bo w minione święta Bożego Narodzenia kupił choinkę taniej niż dwa lata temu. No, myślę, że <laughs> pan Marian Kowalski się myli, no i tyle. Nie powiem, że jak zwykle się myli, bo czasami się nie myli, ale w tej sprawie z całą pewnością się myli.